No, lecymy, lecymy. Zupa już prawie gotowo. Nudle sie fajnie rozpuściły. To lecymy. W benzynie naturalnie. I ôbejrzymy, jak to pōdzie. No, chyba coś z tego bydzie. Ksiōndz zaś bije ô kasę. Dzisiej tak trocha cieplij sie zrobiło, ale teraz już je wieczōr. Godōm, kurde, niy wezna sie w tym nojwiynkszym słōńcu, niy byda sie, kurde, gimnastykować.
Miałem szczęście, że nawet nie padało. To to nie nasiąkło. Teraz przez cały dzień już wyschło fajnie. To już jest dobrze. To można malować. No. I jak wōm sie kolor podobŏ? No dobra, tak to byda malować cały. Niy byda tego nagrywać, bo to jest głupota. Ô. Lecymy z drugōm strōnōm, kurde. Jaki lakiernik, takŏ farba, wiycie. Dobra, dalij, co sie tam niy ciapra. Ta jedna strōna schnie. Jŏ ino tak mōm jeszcze nadzieja, że to starczy, żeby ôd środka to pomalować. Ale powinno.
Ta bynzyna robi robotã, kurde. I tak sie maluja, maluja i myśla ô tych pogadulcach, ô tych baba i chłop, kurde. Jakie sie tam teroz, kurde, stresy w tych, kurde, dōmach porobiły. I na tych wszyskich Facebookach i wszyskich, kurde, takich. Co sie tam musi dzioć? Jak to teroz, kurde, stresy w dōmach, bo te baby do tych chopōw gŏdajōm: „Ty chyba na to niy bydziesz patrzeć”. A te chopy: „A czymu niy?” „Bo ôn cie jeszcze zepsuje”. Wiycie, jak je, niy? „Ôn cie jeszcze zepsuje. Bydziesz taki jak ôn”. A te chopy sie myślōm: „Ja już dŏwno taki je”. Ja, tak to je, kurde, jŏ wōm gŏdōm. Niy ma lekko w życiu. Ôn cie jeszcze zepsuje, ty bydziesz dokładnie taki jak ôn. Chopy to słyszeli już niy rŏz, kurde, jak z kumplami na piwach byli czy coś. To już zawsze takie coś było gŏdane. No. Ô ty świnko. Kurde, taki lakier fajny. Obciaprany cały. No. Tam sie już, kurde, grubo dzieje teroz na tych wszyskich Facebookach, na tych grupach internetowych i tak dalej. Jŏ sie to moga wyobrazić, co sie tam musi dzioć, jako tam je wrzawa. Te baby gŏdajōm: „Skōnd tyn sie wziōn? To je pierōn. To je pierōn. Kaj sie taki uchowoł? Ôn wszysko wiy, co my robimy”. Wiycie, jak je, niy?
Wszyske nasze patynty znŏ. A jak sie te chopy ô tym dowiedzōm, to bydōm take jak ôn. Ja. Jŏ nic niy moga za to. Ani troszka. Jŏ już je ciekawy te wpisy na to, bo dzisiej te filmy wlazły. Co tam te wszyske majstry mi napisali. Powiedzōm: „Ja, to sie zarŏ zawali”. Niy? Na pewno tak bydzie. Trzeba tak krziwo postawić. To sie zarŏ zawali. Bydōm gŏdać i pisać. No, tak tyż może być. Bo statyk tego niy ôbliczōł. A jak statyk niy ôbliczōł, no to niy ma takij ôpcyje, żeby sie niy zawaliło. Zawsze musi być statyk. Wiycie, ô co chodzi, niy? Dobra, ale wracajōnc do tych, kurde, pogadulcōw tam. No, tam sie już musi dzioć na tych grupach. Te biydne chopy majōm zakaz, tak jak małym dzieciōm sie robiło, zakaz patrzynia na telewizyjõ, niy? Chociaż to było, wiycie, te dzieci myśleli, że majōm kara, a to było, kurde, błogosławieństwo dlŏ nich. Jak niy patrzyli na te gupoty w telewizji, to aż ô trzi razy mōndrzejsze sie, kurde, zrobiły. Bo ôni tak podświadōmie tam do tych wszyskich bajkōw i innych wpakowali tam jakeś, kurde, nowe pomysły i ideologie. Ale to nic, kurde.
Zawsze może być nadzieja, że jak dzieci bydōm srogie, to zmōndrzejōm. Ale przeważnie już tak niy je. Czym srogsze, tym gupsze sie robiōm. Bo już sōm przesiōnkniynte tym całym jadym z tyj telewizji. Bo tam tylko jad ôd żmij ôd rana do wieczora leci. Rozpuszczŏ sie ta, kurde, rolka pierōńskŏ chyba już. Ale to niy szkodzi, mi to w ôgōle niy przeszkadza. Co to, kurde, ty, dronōm tu ftoś lŏtŏ? Baby mie namierzajōm. No, jŏ wōm gŏdōm, niy ma lekko, kurde, na tym świecie. No. Jŏ sie już, kurde, zastanawiōm, czy to, kurde, kōntynuować, czy mie sam zarŏz ftoś zabije za to. Ale kożdy kedyś musi umrzeć. To jŏ sie tak niy boja, aż tak mocno sie niy boja. Jŏ by wōm ôpowiedzioł historyjki. Ale jeszcze na nie przidzie czas. Na wszystko kedyś przidzie czas. I to take z życia wziynte. Ô. No, teroz tak na jesiyń sie zacznie. Bydzie cyrkus. Jŏ już to czuja w kościach, bo za dugo spokoju je z tym wszyskim. Teroz zaś zacznōm gupieć. <laughs> Wiycie, jak ftoś je charakterny, to sie niy dŏ ôgłupieć. <laughs> Ale jak ftoś mŏ ptŏka, to to weźnie i jeszcze sie tym pochwŏli, kurde. Jaki ôn to je dobry, abo ôna. I co ôn abo ôna to robi dlŏ społeczyństwa. Śmiŏć mi sie chciało, tyn film tyż bōł taki u mie na kanale, kajś tam je, już niy pamiyntōm tytułu. Jak jŏ do tego Meksia tam pojechoł, a ôni chcieli kasa ôdy mie wyszarpać.
I to wiycie, to je take jechanie, to je take jechanie na patyncie. Bo kożdy sie pōmyśli, a, to ino 1 euro, to dōm. A chcieli wyszarpać kasa, a tu taki cōng, kurde, narŏz sie, kurde. Ftoś powiedzioł niy. Wiycie, wiynkszość youtuberōw, bo to na chore dzieci to miało być, czy na coś to tam gŏdała. Na biedne i chore dzieci. Wiynkszość youtuberōw, tak, jŏ tak myślã, z 98% by to zarŏz wykorzystało. Daliby tyn 1 euro i potym w kożdym filmie by ô tym jeszcze przipōminali, że ôni dali 1 euro na biedne i chore dzieci. Wiycie, jakŏ to reklama, to je tak jak ty. To je, kurde, tego. Wiynkszość by to zarŏz wykorzystała. A jŏ powiedzioł niy. Jezus. To już je, kurde, imidż zajechany. Jaki tyn chop je niydobry. Niy chcioł dać na biedne i chore dzieci. Tyn już mŏ przewalōne. To subskrypcje zarŏz trza urwać i iść. Bo to je dioboł. A ftoś, fto je kumaty, ôd razu załapie, że potym tyn szef z tego Meksia z takim dupnym wydrukowanym czekiym bydzie sie lansowoł, ile to ôn nazbiyroł, niy? Wiycie, ô co chodzi? Że ôn je tyn dobry, że to ôn nazbiyroł. Tam już niy bydzie gŏdane, że ftoś tam doł i tak dalij. Niy, niy. Tam je potym gadka takŏ, że to tyn szef z tego Meksia nazbiyroł, niy? Wiycie, kōncern ôd razu.
Bydzie mioł lepszy imidż. Jŏ już to wszystko wiym, jŏ to kumōm, jŏ niyrŏz widziałem już take numery. Jak ktoś chce dać, to musi dać tym ludziōm, którzy to potrzebujōm, bezpośrednio, a niy futrować, czyli karmić jeszcze tych wszystkich po drodze. Ô to chodzi. Bo jak sie tak dobrze zastanowić nad tym, to tam bardzo, ale to bardzo mały procent z tego, co nazbiyrajōm, wylōnduje u tych ludzi, co to potrzebujōm. No ale czymś sie trzeba wylansować. I nojlepsze to je take, wiycie, take staromodne, take tego, ôni potym gŏdajōm: „Dziecku odmówisz?” Te pierōny dzisiej cały dziyń jeżdżōm i larmujōm. Może tyn chop już na zawał umar przi tyj babie. Wiycie, takŏ gŏdka. Dziecku odmówisz? Ja, naturalnie. A czymu niy? Jak ktoś chce dać, niych daje tym ludziōm bezpośrednio. Niy przez jakichś takich, kurde, udawaczy, że ôni coś robiōm. Take je moje zdanie. Jŏ tam niy chcã teroz gŏdać, kurde, tych nazw, bo bych musioł tam wymiyniać te nazwy, a to sie może cyrkus z tego zrobić, a jŏ cyrkusu niy chcã. Ale je niby takŏ orkiestra jakijś tam pomocy. Wiycie, ô co chodzi? Je jakŏś orkiestra jakijś pomocy. Niy bydã gŏdoł wszystkigo. Kumaci sie, kapnōm. Piyrszŏ rzecz to ta nazwa już mi sie głupkowato wyglōndŏ. Jakiś cholerny spryciŏrz musioł wymyśleć. Orkiestra kojarzy sie z tym, Że je muzyka, że je zabawa, że ktoś sie bawi, że je wesoło, że tego, niy? No. A ktoś takõ nazwa to do jaj ktoś wymyśloł. 100% do jaj to wymyśloł. I to jeszcze, wiycie, ôkres świąteczny. I to tak spasowali, niy? Ôni wiedzōm, że na świynta ludzie sōm nastawiōni na dobroć i tak dalej. No i to ktoś tam dobry pōmysł na tym, kurde, mioł, żeby to wszystko wykorzystać na swoje cele. Nazwa zrobili i kasa bijōm. Tak, a nikt z tych ludzi, co tam daje, no niy wiym, czy tam ktoś daje coś, czy niy daje, bo jŏ tego niy sprawdzōm. Jŏ se tak wyobrażōm, że je spora grupa ludzi, co tam coś daje i to wszystko finansuje, ta całŏ imprezka, niy? A te se tam w kuluarach szampanki popijajōm i beka majōm z tego wszystkigo. Musiałem was trocha ôtrzyć, bo żeście mi sie zakurzyli. Wiycie, jakieś tam na medycyna, na to, na tamto. Jak jŏ już take coś słysza, szpitale majōm hulać, bo państwo mŏ ô to zadbać. A prywatne szpitale już same ô siebie zadbajōm. Podatkōw je branych ze wszystkigo, z kożdego pierdniyńcia je podatek brany. A wiync gdzie te piniōndze sōm? Trza to tam pchać, gdzie trzeba. A niy jakeś gupoty, kurde, świrować, że niy ma kasy. Kasa była, zawsze była. Tylko w kieszyni u tych, co kradli, a niy u tych, kurde, co jōm potrzebowali. Dlatego pomalowane je. Trza tam jeszcze tyn dōł trocha tak ôbciaprać, zarŏz to ôdsuna i takōm rolkōm niy bardzo mokrōm ôbciaprōm tyn dōł, zrobia tak jak tam je, niy wiym, czy to bydzie widać. Tam, a potym sie to ziymiōm zasypie i bydzie jak wyschnie. A także ta kasa, kurde, zawsze wpływała, tylko niy do tych, co trzeba. No. Jŏ wiym, że te youtuberzy by to wykorzystali. I w co trzecim, w co czwartym, ach, w co drugim filmie by gŏdali. Patrzcie. Ja dałem 1 euro na biedne i chore dzieci. Jŏ wiym, sōm take akcje. Jak jŏ już słysza akcja charytatywna, to mie aż, kurde, wysypka wyskakuje. Bo jŏ wiym, że to je sponsorowanie jakigoś dziadygi, kurde. Co to zaś wymyśloł. Tam z tego nic niy skapnie. A nojgorsze je jeszcze take coś. Jak ôni to wysyłajōm potym do innych państw.
Zamiast im łopaty posłać, żeby sie studnia wykopali, to niy. Tamci siedzōm na drzewach, patrzōm, kurde, jak banany rosnōm, dzieci robiōm, a te im przijechali jeszcze sami studnia wykopać. Jŏ by im wywalił pōł ciynżarōwki łopat i niych jadōm z tym koksym. Na co ôni tam czekajōm? Gupich szukajōm. I te zdjyncia, jakie te dzieci chore, jakie ône biedne i tak dalij. A tamci siedzōm, nic niy robiōm, siła zbiyrajōm i robiōm nastympne. A te zaś im tam nowo studnia jadōm wykopać i szkoła postawić. Jŏ już to wszystko wykumoł. Dobra, maluja dalij.